Cześć, siemanko, z tej strony Fuj, a dzisiaj ze mną jest Pawełek.
Siema!
Ko-
O Jezu, ale
No tak, mam takie ładne widoki. Ale dobra, czekam na dziesięciu. Dobra, nawet dziewięciu może być.
już mamy dziewięć.
Nawet na dziewięć może być.
I uwaga, na śnieg.
Jesteśmy crewmate'ami.
Crewmate'ami. Crewmate. Dropship, dobra.
Crewmate.
Dropship, jak to się w ogóle mówi? X D. Dobra, nieważne. Dobra, tu też mam taska. Też tu mam taska.
Co? Co? Ej, a my byśmy się zaatakowali wcześniej.
Ale tutaj
Ja muszę tutaj. Nie, bo ja nie mam tyle.
też tu muszę.
Jezu, ja nie zrobiłem aż tak dużo task. Dobra, następną będę ustawię troszeczkę więcej tasków.
Nie.
Ale o jeden ustawię.
Dobra, idę światło robię.
Dobra. Dobra. Ja spędziłem dwa... Ja wiem ten labirynt trzy razy. Dobra. Nie, nie wiem, czy zdążę. Kurczę.
Gdzie, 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 gdzie? A, dobra, już wiem gdzie.
No.
Tam, gdzie jest to paliwko.
A dobra. Gdzie?
Tam, gdzie to paliwko jest.
To szłaś z nią?
Nie szłam, ale widziałam, jak ona tam wchodzi.
A, czym im, że będziemy... Z, po tej rundzie będziemy robić tego. Mity?
No w sumie możemy.
Tylko kurde, byśmy potrzebowali przyjaciół.
Try to say. Fiolet?
Chyba.
Gdzie ja?
Ja jestem... Jestem ten.
<laughs> Dowód.
Ja jestem ten. Bądź. Bądź.
A ja jestem diabełek. Dowód!
Ali. Jesteś, Ali jesteś. Chyba.
Ja kurde!
Chyba!
I skip.
Ja skipuję.
I skip.
Okej, ja też skipuję. Skip. No to ja nie.
I skip.
No. Bo to masz aż takie wysoko. Po co ci aż tak wysoko ten stół? Dziewczyno. Czekaj, po co ci ten stół aż tak wysoko?
No bo mi jest wygodniej. Tak, on właśnie opuszcza stół.
O, to jest... Dobra, jest skipped.
Wywaliliby prawie pomarańczowego. O nie, wywali mnie teraz chyba. No Jezu, co oni mają z tym systematikiem, kurde?
Reaktorem. Ty, tu, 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 tu.
Dark blue.
What the fuck?
Niebieski W T F.
Ciemny.
Przed lab.
Niebieski. Widziałem. Tak na pewno.
Oczy.
Wygląda te rakiety. Nie mogą bić do
Cinco.
Ciko. Ciko.
Dobra, domyślą się, nie?
Jaki nie, to nie jajang.
Właśnie.
Ty. To zobaczymy się, gdy będę nie martwy. Dobra, jesteśmy z powrotem. <laughs> Wszyscy się lagują oczywiście.
Daj większy speed.
Nie, dobra. W sumie racja.
Ej, weź... Nie, Imposter Vision daj mniejszą.
To, to, to.
I Crewmate też mniejszą.
Nie, nie będzie takie, o. Takie ustawienie.
No siedemdziesiąt... No jeden może być, bo przynajmniej jak będzie zgaszone światło, to crewmate będą widzieć bardzo mało.
O, ja cię. Było jeden jeden trzy.
Ale jest dwa, dwa, cztery.
Teraz
Nie!
<laughs> będzie.
Long task jeden. I common task dwa.
Niech będzie dwa.
Jeden, bo long taski są długie!
Serio?
Ty nie wiesz, co to jest long. No na przykład, kurde, kabelki. Kabelki są krótkie czy kró- długie?
Krótkie.
Never. No bo kabelki są...
Niech będzie martwy.
Znaczy, zrobienie jednego kabelka jest krótkie. Znaczy jednej skrzynki z kabelkami, ale zrobienie całej skrzynki to jest długie.
Come on.
Zrób, zrób prywatę i publikę.
No, już.
A nie tak szybko te publik, kurwa. Prywatę
Привет.
i publik.
Klik. Привет. Привет. Привет.
No i wylaz. Gratuluję pomysłu, debilu.
Ty na to mnie namawiałaś.
Ale co ty zrobiłeś?
Ale ty.
Pamiętaj, że my to nagrywamy. Tak jakbyś chciał wiedzieć.
Co za chuj z ciebie.
Ciebie też. Czemu to się laguje? <laughs> Nie ma już ścinki?
Mm.
Jesteś gorzej. Ej, ale ogólnie postacie są chude i małe. A tak naprawdę, jakby to było w rzeczywistości, <laughs> jakby to było w rzeczywistości, no to by było już coś o wiele, wiele innego.
Ta postać by była gruba. I tyle.
No, taka troszkę gruba, tylko normalna.
Da. Fury. Skąd w ogóle się wzięła twój pomysł na twoją nazwę Fury?
Nie, bo jest taki meme, fuj meme Among Us. I postanowiłem sobie siebie, siebie zrobić fuj.
Dobra, teraz weź.
<laughs> What the hell? Ej, weź ustań tak przy komputerku. Komputerku jak ja, tylko we mnie. Czemu to zmieniasz? Patrz to.
Ale się lagujesz.
Wiem. Bo ja klikałem wszystkie kolorki. Naraz. Ja się zastakowałem! Ej, weź, weź z tego wyjdź. Tylko ty są psy.
Plus minus.
Ej, weź te kosy, no. Siup. Dum. Ej, ale ja gdzie mam jakie? Takie swoje, to nie. To czekaj.
Spoko wyglądasz. I like you Gucci. Idę po śnieg i idę robić zdjęcia.
A i pierwszy wyszedłem. O nie! Oni stopią tak, tak. Ale masz ładny widok.
No bardzo wiem. Tylko zostaw moje włosy. Zostaw moje włosy.
Bo zrobić z siebie pigi i się za... E, Nie chodziło mi... Tak powiedzieć, tak powiedzieć, tylko chodziło mi o to, żeby się tak olić. A teraz będę sobie grał w Pikmeny. Pikman Fight. Pikman Fight. Nie no, odcinek.